Przypomnę jeszcze, dzień dobry wszystkim, przypomnę jeszcze raz o tym sposobie szczęśliwego życia, czyli odpust zupełny. Jak uzyskać odpust zupełny codziennie? Codziennie można uzyskać odpust zupełny. Ja to staram się zrobić codziennie. Czyli trzeba być w łasce uświęcającej, czyli po spowiedzi świętej. Tak jak człowiek czuje, że jeszcze nie nagrzeszył poważnie, to nie trzeba jeszcze raz chodzić do spowiedzi. Przyjąć komunię świętą i potem pół godziny przeczytać Pismo Święte, albo pół godziny nawiedzić Najświętszy Sakrament, tam gdzie jest wystawiony. Droga krzyżowa w kościele, albo 5 tajemnic różańca z kimś. Jakakolwiek z tych opcji. Jedna z nich. A potem modlitwa Ojcze Nasz w intencjach papieskich, w tym, który papież się modli. Nie musimy ich znać. A potem poprosić o uzyskanie odpustu zupełnego i go uzyskujemy. A jak uzyskujemy odpust zupełny, to szatan nie, to jest darowanie kar. Ksiądz w konfesjonale odpuszcza winy, ale nie kary. Kary pozostają. Natomiast odpust zupełny anuluje kary. To powoduje, że szatan nie może nam szkodzić. Znaczy tylko z 24 godzin. Od odpustu do odpustu. No to on musi się nieźle denerwować ze mną, bo <laughs> co sobie coś nam nazbiera, to ja mu to rozsypię i tak w kółeczko. Także szatan w stosunku do mnie ma wyjątkowo krótkie widły i mnie to nie boli. To, co on tam kombinuje w stosunku do mnie, to jakoś tak <laughs> zupełnie mnie to gdzieś mam. On się stara, a mnie to zupełnie <laughs> nie dotyka mnie, no nie dotyka. <laughs> To się musi denerwować, biedak. <laughs> Co się zamachnie, no to nie uda mu się. <laughs> Życzę wszystkim miłego dnia. Aby nas szatan nie nękał na różne sposoby. Ma możliwości mnóstwo i jest mistrzem w robieniu problemów. Ale Bóg jest nieporównywalnie większy. Jeśli chronimy się poprzez miłosierdzie Boga, to nie dosięgnie go nas sprawiedliwa ręka Boga. Tak powiedział siostrze Faustynie i tak to działa. Ja myślę, że dlatego tak szczęśliwie żyję, bo żyję w cieniu miłosierdzia Bożego. Mam obraz miłosierdzia Bożego, jak zerkam w tą stronę, to na Pana Jezusa sprawdzam, czy dobrze mówię. Dobrze. Cudowne. Boże, dziękuję. Dziękuję Tobie, Panie Boże miłosierny. Dziękuję Tobie, ukochana Matko. I wszystkim zastępom miłosierdzia. Wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. No i przypominam, że to moja prawa ręka, a kamera odwraca stronę. Życzę wszystkim miłego dnia.